Dziś zajmiemy się problemem, czy możesz odzyskać pieniądze od dewelopera, który sprzedał Ci mieszkanie, bo wyrok Sądu Okręgowego Warszawa-Praga, który zmienił oczywiście wyrok Sądu Rejonowego dla Warszawy-Pragi, wskazuje, że możesz, ale są też orzeczenia naczelnego, na przykład Sądu Administracyjnego, które mogą przeczyć istocie wyroku Warszawskiego Sądu Okręgowego. A w ogóle co zrobić i czy możesz odzyskać pieniądze od kogoś, kto sprzedał Ci mieszkanie na rynku wtórnym? I o tym będzie w tej audycji. Jeżeli interesują Ciebie niuanse, zmiany prawa w obrocie nieruchomościami, wyroki sądowe zapadające przy transakcjach, trendy na rynku nieruchomości, to jak zmieniają się ceny, no to zapraszam, subskrybuj ten kanał, pisz nam w komentarzach propozycje tematów, którymi warto się zająć. No i przypominam, że na stronie symen24.pl znajdziesz kursy związane z obrotem nieruchomościami, które mogą po prostu jeszcze bardziej rozszerzyć Twoją wiedzę. Zanim przejdę do omówienia problemu, to dwie główne uwagi. Po pierwsze, postaram się uprościć w miarę jak to możliwe tłumaczenie, na czym polega istota problemu z powierzchnią użytkową. Dlatego też od razu przepraszam wszystkich specjalistów od budownictwa, inspektorów nadzoru, projektantów itd., itd., bo po prostu zastosuję tłumaczenie na poziomie takim, aby zrozumiał to laik, a nie osoba związana z budowaniem, więc będą pewne uproszczenia w tłumaczeniu. A po drugie, powołam się też na wyroki sądów, ale sygnatury tych sądów nie będę tutaj Wam odczytywać, znajdziecie je w opisie. Od czego zaczął się spór o tę powierzchnię użytkową? Ano od tego, że jacyś nabywcy z jakimś deweloperem zawarli umowę o wybudowanie mieszkania i cena tego mieszkania była ustalona jako cena za metr kwadratowy powierzchni użytkowej i określona powierzchnia użytkowa. I po odebraniu tego mieszkania ci nabywcy zakwestionowali wielkość powierzchni użytkowej mieszkania. Stwierdzili, że to mieszkanie jest mniejsze niż zapewnił ich deweloper i w związku z tym żądają zwrotu pieniędzy ponad 20 tysięcy złotych. Sprawa zaczęła się dawno temu, więc gdyby to było dzisiaj, to ta kwota byłaby wyższa, bo oni zakwestionowali, że w mieszkaniu sprzedano im teoretycznie o 2,5 albo 2,6 metra kwadratowego więcej niż jest faktycznie. A na czym opierali swoje twierdzenie? Otóż na pomiarze dokonanym przez uprawnionego geodetę, który zmierzył ściany mieszkania zewnętrzne i też ściany, czy też miejsce zajęte przez ścianki działowe i doszedł do wniosku, że ten podstępny deweloper sprzedał tym osobom również miejsce, które zajmowane jest przez ścianki działowe, czyli de facto mieszkanie, powierzchnia, na której mogą ustawić fotele, kanapy, meble kuchenne, meble w pokoju, w ogóle po której mogą chodzić, jest mniejsza niż ta powierzchnia, za którą pieniądze wziął deweloper. Deweloper nie zgodził się z nimi i stwierdził, że te ścianki działowe, które on wybudował, to są ścianki, które należy jednak, czy też powierzchnia zajmowana przez te ścianki należy wliczyć do powierzchni mieszkania na podstawie normy PN ISO 9836 1997. Ponieważ ścianki są wymurowane, nie da ich się zdemontować, wobec tego są trwałą przegrodą w mieszkaniu. Nabywcy mieszkania twierdzili jednak, że to nie ma znaczenia i po prostu ścianka działowa to ścianka działowa i nie powinna być wliczona do powierzchni tego mieszkania. Dla porządku pragnę też wyjaśnić, czym jest ścianka działowa, chociaż nie ma jakiejś takiej dokładnej jej definicji, ale w powszechnym rozumieniu jest to taka ściana, która oddziela jedno pomieszczenie od drugiego pomieszczenia, ale nie jest przegrodą konstrukcyjną, nie jest czymś, co przenosi jakiekolwiek obciążenia w budynku, więc jest czymś, co można teoretycznie łatwo usunąć. W dodatku też trzeba pamiętać, że jeżeli kupujesz mieszkanie w jakimś budynku, to w tym budynku znajdują się również części wspólne i Twoje udziały w częściach wspólnych tego budynku, tej nieruchomości poza Twoim mieszkaniem, także gruntu, obliczane są w proporcji do powierzchni użytkowej poszczególnych lokali. Uprzedzając trochę dalszą część audycji, od razu powiem, że też tę powierzchnię użytkową, sposób jej obliczania regulowały różne normy. I na przykład była norma z 1970 roku, która nakazywała dokonanie pomiaru bez uwzględnienia wykończenia ścian na przykład tynkami i pomiar miał być wykonywany na wysokości 1 metra nad podłogą. Natomiast nowsza norma zaleca uwzględnienie wykończenia ścian, na przykład tynków, i wykonanie pomiaru na poziomie posadzki przy odliczaniu listew przypodłogowych. Ponadto te normy różnią się też sposobem doliczania lub niedoliczania wnęk w ścianach, a także przewidywane są współczynniki obliczania czy też uwzględnienia powierzchni użytkowej w zależności od wysokości pomieszczenia, ale nie chcę tu wchodzić w szczegóły po to, żeby nie zaciemniać istoty sporu. Dodam też, że oprócz norm sposób obliczania powierzchni użytkowej regulują rozporządzenia oraz ustawy, na przykład ustawa o podatku od spadku darowizn, o podatkach i opłatach lokalnych, ustawa o ochronie praw lokatorów albo ustawa o podatku od towarów i usług, czyli ustawa o VAT. Nie będę wchodził teraz w szczegóły, ale powiem tak, że te ustawy i te rozporządzenia, każde z nich pokazuje nieco odmienny sposób obliczania powierzchni użytkowej. Co oczywiście skutkuje rozmaitymi wyrokami i na przykład wyrokiem Naczelnego Sądu Administracyjnego z 8 maja 2013 roku stwierdzono, że zdaniem Sądu Administracyjnego, Naczelnego Sądu Administracyjnego, brak definicji powierzchni użytkowej w ustawie o VAT przy jednoczesnym braku odesłania do którejkolwiek z istniejących definicji tego pojęcia sprawia, że możliwość zastosowania obniżonej stawki VAT zależy w istocie od dokonania możliwie racjonalnego wyboru jednej z już istniejących definicji. A skoro ustawodawca nie zadbał o zdefiniowanie pojęcia powierzchnia użytkowa na potrzeby stosowania obniżonej stawki podatku od towarów i usług, to tym samym zaakceptował sytuację, że tego wyboru będą dokonywać podatnicy z użyciem dostępnych im środków i wskazówek, także norm stosowanych w budownictwie, co do których ustawodawca ma świadomość, iż nie są obligatoryjne.
I teraz klucz sporu rozstrzygniętego przez sąd okręgowy, czyli to jest wyrok już prawomocny, bo to jest druga instancja, sprowadza się między innymi do tego, że w umowie nabywców z deweloperem, deweloper wskazał, jaką normę zamierza stosować obliczania tej powierzchni użytkowej, mimo że ona nie jest obligatoryjna, ale skoro ją wskazał w umowie, no to poddał się tej normie. I tu zaczynają się schody, bo po pierwsze jest problem z tłumaczeniem tej normy IZO na język polski oraz ze zdefiniowaniem tego, co naprawdę możemy uznać za ściankę działową, a co nie. Co może być zdemontowane, czyli rozłożone na części i na przykład gdzieś zamontowane, a co musi być wyburzone, czyli rozebrane, zniszczone, ale bez możliwości przeniesienia w inne miejsce. Deweloper te ścianki działowe wymurował, ale jednocześnie podkreślał, że takie ścianki nadają się do demontażu. Uwaga na to słowo demontaż, nie do rozbiórki, tylko do demontażu i dlatego powierzchnia zajęta przez te ścianki musi wliczać się w powierzchnię użytkową lokalu mieszkalnego. Natomiast strona powodowa, czyli nabywcy lokalu, uznali, że okej, ale to nie jest żadna lekka ścianka, taka jak jest na przykład w pomieszczeniach biurowych, która jest na rozpórkach montowana między podłogą i sufitem, którą można po prostu wykręcić, przenieść na inne miejsce, postawić 2 metry obok i ta ścianka będzie z powrotem. Nie, oni uznali, że te ścianki ceglane nie nadają się do demontażu, ponieważ po rozbiciu tych ścian zostaje jakiś materiał, który nie może być ponownie wykorzystany, czyli nie mówimy w tym momencie o demontażu, tylko o rozbiórce. W sądzie pierwszej instancji, czyli w sądzie rejonowym, nabywcy, powodowie przegrali. Sąd uznał tłumaczenie dewelopera, a ponadto zauważył, że na przykład w przypadku przyjęcia koncepcji powodów musiałoby powodować to odpowiednie zwiększenie lub zmniejszenie powierzchni użytkowej lokalu, a co za tym idzie udziału w nieruchomości wspólnej, czego według sądu rejonowego nie sposób zaakceptować. Przy tej okazji warto wspomnieć wyrok Naczelnego Sądu Administracyjnego z dnia 5 grudnia 2023 roku, który w swojej sentencji mówi, że jeżeli budowa ścian działowych jest związana ze zmianą powierzchni pomieszczeń w lokalu mieszkalnym, to jest to przebudowa w rozumieniu odpowiedniego artykułu ustawy o prawie budowlanym i na taką przebudowę wymagane jest uzyskanie pozwolenia na budowę. No ale teraz to trzeba o tym pamiętać, że ten wyrok dotyczył, słuchajcie czego? Przestawienia przez osobę, która kupiła mieszkania o pół metra, czy tam jakiś inny kawałek, ścianki działowej, która wydzielała łazienkę od reszty pomieszczeń w tym lokalu. No i w takim razie ten sąd, Naczelny Sąd Administracyjny uznał, że przestawienie takiej murowanej ścianki działowej jest istotną ingerencją w ogóle w budynek, co wielu zdziwiło, bo tak naprawdę do tej pory wszyscy przestawiali ścianki działowe i pewnie nadal przestawiają bez uzyskiwania pozwoleń na budowę, no ale tutaj akurat z jakiegoś powodu Małopolski Wojewódzki Inspektor Nadzoru Budowlanego skarżył też tę przebudowę. Być może po prostu nie lubił, nie wiem dlaczego zresztą, ale podejrzewam, że być może z jakiegoś powodu nie lubił po prostu właścicieli tego mieszkania. Albo może właściciele tego mieszkania mieli jakichś mocno męczących sąsiadów, którzy postanowili z nimi walczyć. Przyczyny tego sporu nie są istotne. Ważne jest, że NSA uznał, że przestawienie jakiejś ścianki działowej jest bardzo istotne z powodu prawa. Podobnie zresztą o ściankach działowych i obliczaniu powierzchni użytkowej myślał Sąd Rejonowy dla Warszawy Pragi. Tymczasem Sąd Okręgowy w kwietniu 2024 uznał, że roszczenie powodów, czyli nabywców mieszkania, znajduje uzasadnienie w przepisach o bezprawnym wzbogaceniu w domyśle dewelopera. Ich świadczenie odpowiadające różnicy między ceną obliczoną według przyjętej przez pozwanego powierzchni użytkowej lokalu i ceną obliczoną według powierzchni ustalonej zgodnie z normą PN ISO 9836-1997 miało charakter nienależny. Jakie płyną wnioski z tego wyroku? Po pierwsze, to oznacza, że deweloperzy dla swojego dobra nie powinni opierać ceny sprzedawanego mieszkania o powierzchnię użytkową.
Lub też powinni w umowach z klientami precyzyjnie określać sposób, w jaki będzie mierzona ta powierzchnia użytkowa. Problem drugi jest taki, że na przykład jeżeli mieszkania sprzedawane są na wtórnym rynku, to bardzo często ktoś kiedyś bardzo dawno, nawet kilkadziesiąt lat temu kupił to mieszkanie i tam w tym swoim akcie notarialnym nabycia tego mieszkania ma wpisaną jakąś powierzchnię użytkową. Jak sądzę, on jej nigdy nie mierzył, a przynajmniej w większości przypadków jej nigdy nie mierzył. No i teraz przy sprzedaży tego mieszkania też może być pokuszony, żeby podać tę powierzchnię użytkową. No to trzeba zrobić jakieś zastrzeżenia. Tym bardziej zresztą, że jak powiedziałem, normy mówiące o tym, jak mierzyć powierzchnię użytkową, zmieniały się i po prostu te mieszkania, które były kupowane dawno, dawno temu, mają na pewno powierzchnię użytkową niezgodną z tym, co można by obliczyć według dzisiaj obowiązujących norm. No i jeszcze jedna ważna sprawa. Musicie pamiętać o tym, że w Polsce nie ma prawa precedensowego. To znaczy, że ten wyrok prawomocny z sądu okręgowego możecie go cytować w swoich sporach, będąc deweloperem, czy też będąc nabywcą mieszkania od dewelopera, ale to wcale nie znaczy, że sprawa zostanie rozstrzygnięta dokładnie tak samo. A już ostateczna sprawa to jest to, że niestety trzeba stwierdzić, że nasze prawo związane z budownictwem mieszkaniowym jest wyjątkowo niejasne i problem obliczania powierzchni użytkowej, jakże ważny w stosunkach między sprzedającym a kupującym jakieś mieszkanie, nie został rozwiązany przez te prawo, podobnie jak wiele innych problemów, nad czym po prostu można powiedzieć, że cierpimy i chciałbym, żeby ktoś to prawo kiedyś wreszcie doprowadził do jakiegoś porządku. A jeżeli interesuje Ciebie rynek nieruchomości, zmiany w prawie, trendy na rynku nieruchomości, zmiany cen, subskrybuj ten kanał, pisz nam w komentarzach propozycje nowych tematów, opinie o Twoim lokalnym rynku nieruchomości. Zapraszam do wspierania kanału, bo wspierający zawsze dostają więcej, co możecie zobaczyć na playliście dla wspierających. No i przypominam, że na stronie symen24.pl znajdziesz zarówno nasze audycje wzbogacone o dodatkowe dane, jak i kursy dla osób chcących zarabiać na obrocie nieruchomościami. Cześć, trzymajcie się.